Słyszałem kiedyś. Dwóch mężczyzn przebywało w więzieniu. Była pełnia księżyca. Obaj mężczyźni stali blisko okna w swojej ciemnej celi. Księżyc świecił. Jeden z mężczyzn wpatrywał się w księżyc. Przed oknem było dużo błota i wody, ponieważ wcześniej padał deszcz. Dookoła było brudno i nieprzyjemnie pachniało. Jeden mężczyzna patrzył na księżyc, a drugi na błoto. Ten, który obserwował brud, czuł się nieszczęśliwy. Ten, który wpatrywał się w księżyc, płonął i promieniał. Jego twarz odbijała księżyc, jego oczy wypełniało piękno. Zapomniał zupełnie o tym, że siedzi w niewoli. Obaj stoją przed tym samym oknem, a jednak dokonują oni innych wyborów. Są tacy ludzie, którzy na krzewie róż dostrzegają i policzą jedynie kolce. To wybitni rachmistrzowie, nigdy nie mylą się w swoich obliczeniach. Skupiają się na zliczaniu tysięcy kolców, więc logicznym jest, że nie dostrzegają kwiatu róży. Ich wewnętrzny świat powie, jak to możliwe? Pomimo posiadania tylu kolców róża kwitnie? To jakieś oszustwo, to musi być iluzja. A nawet jeśli to się dzieje naprawdę, to musi nie mieć żadnego znaczenia. Są tacy ludzie, którzy nigdy nie zauważyli kolców na krzewie, bo oni skupiają się na kwiatach. Wpatrują się w różę, odczuwają jej obecność, widzą piękno, celebrują chwilę i dochodzą do wniosku, że kolce nie są wcale takie kłujące. Jak mogłyby być, skoro wyrastają z tej samej rośliny co róża? Kiedy ci ludzie skupiają swój umysł na kwiecie, zaczynają patrzeć inaczej również na kolce. Widzą w nich coś, co ma ochraniać kwiat róży. Przestają być one czymś brzydkim, przestają być niepotrzebne. Nie są już anty. Pojawia się pozytywne nastawienie. Od ciebie zależy, co robisz ze swoim życiem. Oświecona świadomość nawet ze śmieci może zrobić coś pięknego. Nieoświecona świadomość nawet z życia robi coś obrzydliwego. Dla oświeconej świadomości istnieje tylko piękno i nic poza tym. Dla niej istnieje tylko poczucie błogości i jedynie błogość. Pytaniem nie jest więc to, jak można zmienić brzydotę w piękno, ból w przyjemność czy nieszczęście w radość. Prawdziwe pytanie brzmi, jak zmienić nieświadomość w świadomość, nieoświecone podejście w oświecone, jak zmienić swoje wnętrze, jak afirmować życie i odrzucić negatywne nastawienie.